Cześć, ja jestem Michał i witam Was w kolejnym odcinku Majsterkowania z kulturą. Dzisiaj pokażę Wam, jak w bardzo szybki i prosty sposób stworzyć taką podobiznę Olafa z Krainy Lodu. Nie przedłużając, zaczynamy! Ok, a do przygotowania dzisiejszego projektu będziemy potrzebowali kawałek pomarańczowej kartki papieru, kawałek czarnej kartki papieru, kawałek białej kartki papieru, rolkę po papierze toaletowym, klej, długopis oraz nożyczki. Jeśli mamy już to wszystko, to zabieramy się do roboty. Z kartek papieru musimy wyciąć następujące elementy. Z czarnego papieru musimy wyciąć trzy takie elementy. Z pomarańczowego musimy wyciąć takie kółeczko i z białej kartki taki prostokąt. Teraz musimy białą kartkę papieru owinąć dookoła naszej rolki i użyjemy do tego kleju. Także owijamy rolkę papieru białym papierem i zaraz przejdziemy dalej. No dobra, mając już owiniętą rolkę po papierze toaletowym białą kartką papieru, teraz musimy ten element posmarować delikatnie klejem, a następnie przykleić go od wewnętrznej strony rolki, tak aby wystawały tylko te fragmenty wcześniej już wycięte. W taki sposób. No dobra, teraz mając już przyklejony ten element, czyli będą to nasze włosy Olafa, teraz przy pomocy długopisu musimy narysować oczy oraz uśmiech. Zaraz pokażę Wam, jak to powinno wyglądać. Ok, powinno wyjść nam coś takiego i teraz musimy tutaj na środek przykleić nos. Także zabieramy klej, smarujemy delikatnie nasz pomarańczowy kawałek papieru, a następnie przyklejamy Nos na środek. W taki sposób. I teraz musimy jeszcze przykleić te czarne elementy jako ręce. Także musimy delikatnie posmarować końcówki tych kawałków papieru klejem, a następnie przykleić delikatnie tutaj na boku rolki. W taki sposób. I powinno nam wyjść coś takiego. Mając już coś takiego, wystarczy teraz, że przy pomocy długopisu dorysujemy guziki. Trzy takie czarne kółka, które będą pełniły rolę guzików. W taki sposób. I gotowe. Przejdźmy teraz do podsumowania. Ok, moi drodzy, nasza ozdoba jest już gotowa. Jest to bardzo szybki i prosty pomysł. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, a swoje prace możecie przesyłać na naszą stronę na Facebooku Centrum Kultury Czempiń. A jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi filmami, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. To by było na tyle w dzisiejszym filmie z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Życzę Wam dużo radości, zdrowia oraz spokoju. I co? Do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!